Chciałbym teraz omówić organizację stanowiska wyczynowego, czy to pod tyczkę, czy też łowienie na odległościówkę, gdyż wiele osób widzę, że nie przywiązuje do tego dużego znaczenia. Najważniejsze w całej tej zabawie jest to, żeby wszystko było w danym momencie pod ręką. Możecie sobie zobaczyć teraz, jak zorganizowane jest moje stanowisko. Ja akurat łowię, tyczkę mam z lewej strony, więc łowię w ten sposób. Każdy oczywiście powinien to sobie dopasować do swoich potrzeb. Teraz natomiast chciałbym pokazać, w jaki sposób można sobie zorganizować yy, przystawki, czy też pomosty boczne, yy, żeby one były użyteczne. Tutaj mam yy, nie największy, tylko mniejszy yy, pomost boczny, yy, na którym trzymam yy, przeważnie są to tylko przynęty. Pod spodem mam to zrobione na zasadzie takiej, można powiedzieć, piętrowej. Pod spodem mam drugi, równie mały pomost, już bez parawanu, na którym albo mogę trzymać pudełka na przypony, czy też piórniki na przypony, albo ewentualnie miski. Tutaj idealnie mieszczą się dwie miski. I tutaj mam wszystko związane tak jakby z, z przynętami, przynęty, przypony, jakieś wypychacze, gruntomierze i tak dalej. Natomiast po drugiej stronie mam duży pomost boczny, który jest podparty oczywiście dwoma nogami, na którym y, trzymam sobie y, tak zwany towar na donęcanie, czyli są tutaj gliny, zanęty, robaki. W każdej chwili, jak łowię na tyczkę, mogę załóżmy sięgnąć tutaj ręką i przygotować sobie już kulkę. Tak samo w momencie, jak wyciągam rybę, odpinam ją, wrzucam do siatki, mam pod ręką robaki, czy też wypychacz, czy też gruntomierz, kiedy potrzebuję jeszcze ewentualnie dodatkowo sobie wygruntować stanowisko. Wszystko mam w zasięgu, nie muszę w ogóle, w ogóle się ruszać. Tu sięgam ręką, mam wszystko, co potrzebuję z prawej strony, z lewej strony również mam wszystko, co, yy, co potrzebuję w danym momencie. Yy, co dla mnie ważne, zobaczcie, wszystko to jest zorganizowane przy pomocy produktów naszego Robinsona. I teraz chciałbym Wam pokazać dokładnie, jakie mamy podesty boczne w ofercie.
To jest jeden z mniejszych podestów bocznych z parawanem. To jest dokładnie taki, jak ja mam tutaj. On ma wymiary w miarę kompaktowe. Tutaj mieści się sześć pudełek kwadratowych, dość dużych na przynęty, więc jest to dość sporo. Ewentualnie można tu sobie upchnąć inne rzeczy. Drugi pomost to jest nowość w naszej ofercie na ten rok. Ten pomost jest troszeczkę większy od tego i dodatkowo ma zaletę taką, że ma tutaj wysuwane jakby piętro. Czyli zobaczcie, ja tutaj mam zrobiony taki piętrowy układ z dwóch pomostów mniejszych, natomiast podobną rzecz można osiągnąć, mając tylko i wyłącznie jeden ten pomost boczny i dźwigając sobie to piętro. Tutaj również na dół swobodnie zmieszczą się te dwie miski. Natomiast u góry można sobie położyć y, wszystkie przydatne rzeczy, ewentualnie pudełka z robakami. Największy z naszych pomostów wygląda tak. Tutaj wchodzą, to zademonstruję, nie dwie, a cztery takie miski. Więc tutaj tych opcji na ewentualne donęcanie y, jest mnóstwo. Dodatkowo jest ogromny parawan, który nie blokuje nam żadnych ruchów. Niektóre pomosty boczne są wadliwe, wadliwie zrobione, mianowicie ten parawan ma mocowanie nie tutaj na końcu, tylko ma mocowanie tutaj na środku. Wtedy automatycznie wysokość tego parawanu jest mniejsza, bo jest mniej więcej taka. Teraz w momencie jak tutaj mamy parawan, on jeszcze nam zachodzi wtedy bardziej po skosie w tą stronę, nie jesteśmy w stanie sięgnąć ręką do tych misek, które znajdują się z tyłu. W tym przypadku mamy duży parawan, który nam absolutnie nie ogranicza ruchów, chroni nas przed słońcem tak jak należy, a jednocześnie zezwala nam na swobodny dostęp do każdej jego części. I tak jak to wcześniej pokazywałem, siedząc yy, na koszu, skupiając się na spławiku, nie muszę nigdzie sięgać, zaglądać, tylko po prostu mogę swobodnie ręką sobie sięgnąć do miski i ukleić kulkę. Każdy z tych pomostów bocznych, jako że ostatnio standardem jest wymiar nóg trzydzieści sześć, więc tutaj wszędzie są uchwyty na nogi trzydzieści sześć. Każdy z tych uchwytów jest zaopatrzony w przejściówkę dwadzieścia pięć, więc jeżeli ktoś potrzebuje te pomosty na nogi D dwadzieścia pięć, to nie ma problemów. Oryginalnie w zestawie są te przejściówki, więc na nogi dwadzieścia pięć to pasuje. Jeżeli ktoś ma nogi trzydzieści sześć, po prostu przejściówki wyjmuje i ma cały system na nogi D trzydzieści sześć. Pomost duży i ten pomost piętrowy.
Są tutaj podparte dwoma nogami z tyłu jeszcze, czyli mamy mocowanie tutaj z przodu do kosza i dwie nogi z tyłu. Natomiast pomost, jako że on jest mniejszy i nie ma tutaj aż takich dużych przeciążeń, ma tylko i wyłącznie, i jest on też oczywiście rozmiarów kompaktowych, więc te dwie nogi tutaj nie są potrzebne. Tutaj mamy tylko i wyłącznie mocowanie do kosza przez ten uchwyt. W kontekście organizacji stanowiska dosłownie jeszcze dwa słowa. Pierwsza dotyczy stricte samego siedziska i kosza wędkarskiego. Niektóre kosze mają szufladki otwierane na boki, co jest niewątpliwie utrudnieniem. Zobaczcie, w momencie, gdy mamy już stanowisko rozłożone, łowimy, tutaj mamy jakieś miski poukładane z zanętami i gdy coś potrzebujemy wyjąć z szufladki bocznej, nie jesteśmy w stanie jej w tą stronę otworzyć. To stanowi niewątpliwie problem. Tak samo gdyby ona była otwierana na tą stronę, tak jak wcześniej miałem te miski ułożone tutaj, to po prostu będzie nam blokować otwieranie tej bocznej szuflady. Dlatego też e, w ofercie Robinsona na ten rok pojawiły się e, kasety z szufladkami otwieranymi do przodu. W momencie, gdy siedzę sobie na koszu, mogę swobodnie. Te szufladki oczywiście ja mam zamontowane do otwierania z przodu i one też nie powinny być tak, tylko jakby tak zamontowane, ale w momencie, zakładając, że z przodu mam wodę i łowię przed sobą, tu jestem w stanie swobodnie taką szufladkę sobie otworzyć i nie blokuje mi to dostępu do niczego. Dodatkowo e, przeważnie boczne szuflady są zorganizowane w taki sposób, że jest to jedna wielka szuflada, w której, e, do której tak czy owak potrzebujemy jakiś mały organizer, żeby te rzeczy nie e, szwędały się po całej szufladzie. Więc tu mamy jakby z automatu tą sprawę załatwioną, bo mamy dwie mniejsze szufladki, czyli już mamy podział i możemy tutaj sobie różne rzeczy poukładać w dwóch różnych strefach. Dodatkowa rzecz, o której chciałbym jeszcze wspomnieć, to jest organizacja stanowiska pod parasol, bo to też nieraz słyszę, że ludzie nie łowią pod parasolem, bo im przeszkadza, bo gdzieś tam im haczy coś, więc na to również w ofercie Robinsona mamy bardzo proste rozwiązanie. Jest podwójny jeden uchwyt, którego ja osobiście nie stosuję, ale jeżeli ktoś lubi, to może. Ja osobiście preferuję takie długie wsporniki do parasola, a już Wam wytłumaczę dlaczego.
W momencie, gdy zamontujemy sobie jeden uchwyt tutaj, długi, długi, drugi uchwyt może być albo dłuższy, albo krótszy. To już każdy powinien sobie dostosować do własnych potrzeb. Montujemy go również tutaj, na drugiej nodze. I zobaczcie, ten sposób, bardzo łatwy sposób. Mamy tylko dwa uchwyty, nic więcej. Mogą to być uchwyt z neoprenem, może być bez neoprenu, jak komu pasuje. Tu wkładamy rurkę z parasola i dokładnie nam to działa tak samo jak ten podwójny uchwyt do parasola, ponieważ to nam, te dwa uchwyty nam ten parasol bardzo stabilizują. On się w żaden sposób nie będzie przesuwał. Dodatkowo jeszcze jeżeli go włożymy do ziemi, to już nie ma szans, żeby go cokolwiek ruszyło. I teraz najważniejsze. W momencie jak usiądę na koszu i łowię na tyczkę, żaden parasol mi tu nie przeszkadza, ponieważ ta rurka jest oddalona ode mnie o około pół metra. Mam tu swobodę ruchów zarówno z wyjeżdżaniem tyczką, z tej strony z operowaniem podbierakiem. Nic mi tutaj kompletnie nie przeszkadza. Czasza jest na tyle duża, bo przeważnie ma ona dwa metry albo nawet dwa i pół metra średnicy, że spokojnie, tu mam parawan, więc nie potrzebuję jakiejś dużej ochrony. Tu do tego miejsca spokojnie mi ta czasza, tutaj tak samo mam parawan, do tego miejsca mi to spokojnie zakrywa wszystko. Mogę wątkować nawet w dużym deszczu, w komfortowych warunkach i po prostu jestem, jestem suchy, gdy mam zorganizowane stanowisko w ten sposób i ta rurka z parasola jest yy, w ten sposób zamocowana. Mogę tutaj oczywiście zamontować, ja akurat tak mam zrobione, że mam tutaj krótszy wspornik, on wtedy pasuje tutaj. No i ten parasol wtedy jest, to każdy, tak jak mówiłem, musi sobie dostosować do własnych potrzeb. Ten parasol jest troszeczkę bliżej mnie, ale tak jak mówię, mnie to tutaj wystarcza ta przestrzeń, którą mam, to jest w tej chwili około trzydzieści centymetrów. Przy tym długim wsporniku jest około pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, więc jak kto potrzebuje, tyle przestrzeni może sobie tu wygospodarować i nawet podczas deszczu swobodnie łowić yy, z kosza.